A może to jest intro?
Może to jest intro, no, ale to wygląda <laughs> zbyt dobrze jak na Robloxa.
Nie wiem. Tak, to jest chyba intro. To jest intro.
No, to jest intro.
Co to jest?
<laughs> Nie wiem.
Judy.
Judy.
Aha. Jak coś, to już nagrywam, Flothar.
No wiem, wiem, wiem.
<laughs> Judy.
Judy. Ale ładny, różowy kolorek.
Brzmi strasznie. O, jesteśmy.
Siema.
Siema. Słuchaj, Flothar, teraz mogę już oficjalnie powiedzieć.
Okej.
Siema, no witam w kolejnym odcinku z Robloxa. I dzisiaj zwiedzimy park rozrywki, który został opuszczony.
Siema, siema, Admiros.
I tutaj zaginęła Judy. Musimy rozwikłać zagadkę. Tak w skrócie.
Okej. Ja jestem mistrzem rozwiązywania zagadek, dlatego tutaj jestem.
A jestem mistrzem, mistrzem gadania i nie przeczytałem, jakie mamy sterowanie. Ale latarka jest pod lewym przyciskiem myszy i to nam wystarczy.
O, dobra. Shiftem możemy sprintować, to mogę ci tyle powiedzieć.
Mhm.
I kontrolem można się też położyć.
O, okej, dobra.
No.
Czyli tyle, co nam jakby potrzeba do wiadomości.
Admiros, co to jest? Pierwsza poszlaka.
To jest pierwsza poszlaka, to są ślady butów.
Okej, czyli ktoś ma nogi.
Yy, my tutaj przyjechaliśmy chyba.
Dobra. No tam są drzwi.
Bo tak, yy, tak, musimy wejść przez te drzwi.
Nie, tu, tu stąd, <laughs> stąd przyszliśmy, Admiros.
Nie. Okej, tak, tak, tak.
<laughs>
Aha, okej, dobra.
No, będzie ciężko z Admirosem rozwiązać zagadkę.
Yy, będzie bardzo dobrze, Flothar, nie przejmuj się. W ogóle zapraszam was na kanał Flothara i do zostawienia łapy w górę.
Dobra.
I właśnie Flothar rozwiązał zagadkę zostawienia subskrypcji na naszym kanale.
<laughs> Nie, nie, już kliknąłem.
Tak więc...
<laughs> Tak.
Ej, bo odjeżdża, Flothar, wsiadaj, wsiadaj.
O! Szybko wsiadamy.
Odjeżdża, odjeżdża.
Okej. Ja, wiesz co, kliknąłem losową rzecz i, i okazało się, że no, że, że, że to...
Dobra, siedzimy, siema. No i bardzo dobrze zrobiłeś, dobry jesteś w zagadkach. <laughs>
Czekaj. Włącz latarkę sobie.
No mam, mam włączonym jak coś. Pyk.
A dobra, to ja nie widzę twojej latarki tak jakby.
No nie, no nie, bo to jest Roblox, tutaj nie wszystko będzie działało.
Mhm.
I w ogóle ta gra została polecona przez widza w komentarzu pod odcinkiem z Poppy Playtime, więc jak macie jakieś inne horrorki, które chcecie, żebyśmy ograli, piszcie w komentarzach śmiało, ogramy. Nie muszą być Robloxowe, jeżeli jest coś na multi, na przykład na nie Robloxie, typu na przykład na Steamie, to też możecie podać.
Dokładnie.
Kto wie, może zagramy.
Bo, bo, moc, dokładnie. O, jest Judy chyba.
To jest historia jej. Była damą, która robiła pranie i prasowała.
Mhm. I, koniec po prostu.
Koniec.
Koniec. O kurde.
Oj.
Co to jest? O, coś spadło.
Coś spadło. A bo ty masz trzecioosobową kamerę?
Nie, nie mam, nie mam.
Ja mam... A ja mam z pierwszej osoby. Dobra, to też mamy taką samą.
Aha, tylko widziałem po prostu, że coś tam spadło.
Aha.
Hollywood. Widzisz napis na lewo?
Aha. Co to jest?
To jest jakiś...
Rytuał jakiś. Co tu się odwala?
No, jakiś rytuał dziwny.
Nie podoba mi się ten horror, szczerze mówiąc.
Aha.
W sensie jest straszny.
<laughs> Właśnie, ja się spodziewałem, że to będzie, wiesz, coś takiego lekkiego, że tak powiem, a tutaj...
Robloxowe ludziki skaczą, o skaczemy, hura, hura.
No, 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 no.
Nie, w Robloxie te, też są horrory.
Siemanko, ziomeczki, a tutaj naprawdę klimat jest.
<laughs> No.
Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie dalsza historia. O, jest.
Okej.
Macha.
Ona macha.
Macha sobie.
A, to jest jakaś Miss, yy, Miss Ameryki.
Ale jakoś tak dziwnie. Yy, tak.
No.
Tam chyba napisane perfect miała, albo coś takiego.
Właśnie nie, nie mogłem tego, nie mogłem przeczytać, co tam jest.
Zegary.
Dobra, czyli odnosiła sukcesy.
Ej, to wygląda jak... S...
Judy odnosiła sukcesy, tak można powiedzieć.
Mhm. Ale nie wiemy do końca, czy to jest Judy. W sensie, no chyba tak. No, no w sumie...
No.
No tak, to ona w sumie.
<laughs> Oj.
A! Topimy się!
Ty.
Wysiadaj, wysiadaj!
Okej.
Bez kitu to jest jakiś horror.
No. Dobra, dobra. Y, tutaj, tutaj możemy sobie.
Co to? Nie
To jest.
wiem, coś słyszę, jakiś śpiew.
Też słyszę. O, dobra, i to jest, widzisz ten, no.
To jest ona. To też się... Topi się?
Co to za... No tak, topi się. Nie, nie topi się, nie, nie, nie topi się, tylko się wynurza.
Nie, dobra, dobra. Musimy iść dalej. Przed siebie.
Ale co to za jakieś dziwne dźwięki są tutaj? Jakaś muzyka taka creepy.
No, no, to jest właśnie horror w Robloxie.
Dobra.
Dobra, chyba tutaj.
Aha.
Tak, tak, musimy przejść tutaj, bo musimy się wydostać z tego zatopionego miejsca.
Judy. A Hollywood Monster. Star Turn Plastic. A, czyli jakiś How Judy Lost Her Beauty.
A, czyli ona była robotem. Tak, no, no, no tak wygląda, tak?
Tak?
Y, Hollywood Monster Star Turns Plastic. A może ona zamieniła się w robota?
O, o.
W sensie, nie wiem.
Czekaj. O, replacement. The new and improved Judy replacement. A, czyli podmieniona została.
Say hello to Linda.
A, czyli Linda jakaś.
Okej, czyli no, no ona jest animatronikiem z tego co wiem, czyli jakby została zamieniona na Lindę.
Okej. I bo się tutaj jest nawet napisane, że Hollywood Star y, po prostu jest, była coraz starsza i straciła swój urok i została zamieniona właśnie na Lindę.
Tak. W ogóle klikasz na to, czy nie?
Okej. Okay. Y, y, tak, klikam, to właśnie się pojawia.
No, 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 to właśnie chciałem ci powiedzieć, że tak można, ale jak już wiesz, to... Yy, dobra. No i mamy tu milion zagadek, które musimy rozwiązać.
Wiem, wiem, wiem. O nie, <laughs> nie, pod...
Typu, tu jest jakiś tunel.
wiesz, nie podobają mi się takie tunele, wiesz dlaczego? Bo mam wrażenie, że za chwilę nas ktoś będzie gonił.
No, no, no. Nie, będzie dobrze, zaufaj mi.
Latarkę masz też zgaszoną, jak się czołgasz?
Tak, nie da się, nie da się niestety.
Dobra, dobra, dobra. Myślałem, że to tylko u mnie jakiś taki problem jest. O, tu jest kolejny.
Okej. Tu coś jest.
No longer... Jezu, zobacz, jaką ona ma twarz dziwną.
O, otworzyłem coś.
O.
A! U, uciekaj! <laughs> Lockers can save you! Do, do szafek, do szafek!
Boję się, ej.
Jumpscarowała mnie, Flothar.
Jak ja ją zobaczę. Dobra.
Ale ożywiłem się na starcie. Gdzie jesteś? Żyjesz tam gdzieś?
Ja w tunelu jestem. Idzie.
Uciekaj.
Idzie zaraz do ciebie.
Ale że pierwsze co zrobiłem, to ją aktywowałem. Nie wierzę w to po prostu.
No, czekaj, Admiros, ja nie, ja nie wiem, gdzie są szafki.
Yy, szafki to są takie szare na tych, po bokach chyba.
A jest obok ciebie jakaś szafka?
Są, ale nie mogę do nich wejść.
<laughs> Bo ja jestem cały czas w tunelu i z jednej i z drugiej strony mnie próbuje po prostu zaatakować ta Judy.
Aha.
O, cisza.
Może sobie poszła.
Chcesz wyjść i zobaczyć?
No ja cały czas chodzę.
Aha, czyli...
A, przyszła do mnie. Nie!
Admi...
Drugi raz zginąłem.
Admiros?
Ale jakby jak zginiesz, nic się nie stanie. Respisz się na początku.
Tak?
Tak, tak, tak. To jest gra na uciekanie.
O, o.
Bardzo na uciekanie. I musimy wykonać jakieś zadanie i się stąd wydostać, ale nie mam pojęcia jakie.
No. Wykonuj, wykonuj, Admiros, zadanie, ja sobie w tunelu chilluję.
No jakie chilluję? Chodź mi pomóc.
Nie, no dobra, idę, idę, już wchodzę. Okej. Ale te szafki. The oil...
Yy, oil spill. Okej, dobra, dobra, dobra. Jakby poszedłem do pomieszczenia, w którym jest dużo oleju i możemy go podpalić. Tylko potrzebujemy coś, żeby móc podpalić ten olej.
Dobra, dobra, o, czyli trzeba jakoś podpalić olej. Ja tutaj znalazłem taki różowy samochód y, z taką głową gibającą się Judy.
Okej. Co to znaczy estate? Kojarzysz może?
Estate, y, nieruchomość?
Tak, w nieruchomości Judy znaleźć, zaginęła kolejna osoba.
Okej.
A nie, another missing person found on the Judy's estate.
O! Admiros, mam zapalniczkę.
O, to chodź.
O, nie widzę ciebie nawet. O, idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Tak, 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 ale ona nie przejdzie tutaj. Chyba. Chyba nie przejdzie.
Ej, Admiros. Jest problem. Idzie po mnie.
Uciekaj, uciekaj.
Jest szybsza, prawda?
A tu możemy wejść? Locked. Locked. Dobra, no musimy coś zrobić, Flothar, jakby no.
Okej. Dobra, ja mam, mam zapalniczkę, mam zapalniczkę.
Mhm.
Tylko jest... Czekaj, czy ona jest tam gdzieś...
Exit.
O, a jesteś tutaj, siema.
O. Siema. Nie ma jej. Poszła sobie. A tu co to jest za dziura, pa?
Dobra. No właśnie to jest... Ja tym tunelem przyszedłem. O, o i tu jest zapalniczka, zobacz, na lewo jest zapalniczka.
A, okej, dobra, to chodź. Ja też mogę wziąć?
Yy, tak, no jest, zobacz. To, jest śrubokręt i zapalniczka.
A, bo ty. Aha.
Idź po to. O.
Dobra, mamy. A co to jest?
Yy, no właśnie to jest ten samochód, o którym mówiłem, że jest właśnie taki z Judy samochód.
A, okej. Dziwne.
Dobra, idziemy.
Yy... Czy my dobrze idziemy? W sensie zgubiłem się.
No tak, tutaj, tu, tu, tu. Yy, ty mówisz, że stąd.
Czekajcie.
Gdzie ty?
Też możemy otworzyć, chodź.
Okej. Ja myślałem, że idziemy z tym ogniem coś tam zrobić.
Yy, tak, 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 ale idziemy taką inną drogą.
Inną trasą. Okej.
Nie wiem, światła tu mrygają.
No właśnie. <laughs> O!
A! Ona tu jest!
Jest, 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 jest. Dobra, Admiros.
Gdzie? To, cofajmy, cofaj.
Gdzie jest ten olej? Gdzie jest ten olej?
Yy, to było gdzieś wcześniej.
Okej.
Tędy?
No. Yy...
Chodź, chodź, chodź. Yy, ja pamiętam. To jest.
I to tu tym tunelem, tym tunelem. Ty mi powiedzieli, że to jest tutaj.
Tak, tak, tak. Tym tunelem. Dobra, dobra.
Tu, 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 tu.
Szybko, szybko. I to było exit i tutaj od razu. Na, do końca i w prawo.
Wydaje mi się, że ona jest... Jest na lewo. Widziałeś ją?
Szybko, szybko. Prosto, prosto, prosto. Widziałem ją, widziałem ją tam. Dobra.
Dobra.
Y, no i co? Light.
Odpa- O!
Find the exit. A może to jest taki bardzo krótki horrorek?
Okej. Mo...
Alarm!
Alarm?
Alarm! A gdzie jest exit? To nie jest chyba początek, prawda?
Nie wiem.
Nie wiem, spróbujmy. Chodź, chodź, chodź.
Nie wiem, nie wiem. Czekaj, na, tutaj na lewo i schody były na dół.
Gdzie?
Tu, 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 zobacz.
O! Okej. Czemu my schodzimy w dół?
Jest! Nie?
Exit?
Nie wiem.
Czy nam się udało przejść już grę?
<laughs> Nie.
Ja bym chciał, ale no nie wierzę, taka prosta.
O. Nie.
Nie, no przecież to jakby to ma dłuższą historię, to my przeszliśmy pierwszy etap dopiero.
No, ale dobrze. Dobrze nam poszło w sumie.
O!
Admi... Ad...
Przesunąłem coś.
<laughs>
Co jest?
O, widziałeś to?
<laughs> Co tam widziałeś? Nie, nie. Co tam było?
Słuchaj, ja podszedłem tutaj w to miejsce i widziałem jakieś oczy takiego animatronika.
Okej.
I coś, coś się dziwnego wydarzyło po prostu.
Nie ma przejścia.
Nie no, je, jest, trzeba deski po prostu. Ale no...
A hospital defibrylator. Hmm.
Okej, ale mruga światło. Dobra. Tutaj możemy coś...
Nie widzę nic. Zgasło mi światło. A, dobra.
Okej, a możemy się cofnąć?
Tu są deski.
I don't wanna go back.
Nie.
Okej, czyli...
Nie, nie, nie. Teraz chodzimy tylko w dół. Coraz głębiej i głębiej.
Okej, tutaj nie można przejść. Tutaj są szafki.
Szafki z Garry's Moda.
<laughs> No.
<laughs> Pokczam.
Doctor Proof uh, Palmolive Soap can bring you all over the company. Dobra, jakieś, jakieś bezużyteczne informacje.
Aha.
Dobra, może coś też trzeba podpalić na przykład?
Coś może trzeba włączyć albo znaleźć, bo jakby ja to przesunąłem. Tą szafeczkę.
Czekaj, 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 czekaj. No to wenty.
Widzisz? A faktycznie.
No, wenty.
O, nie zwróciłem w ogóle uwagi, że jest went jakby tutaj.
<laughs> O, to klasyczne, klasyczne rozwiązanie.
A. <laughs> No i idź, chodź.
Nie, Admiros, ja nie idę pierwszy. Teraz.
To we dwójkę razem.
Dobra, razem.
Ale tu ciemno.
No, jest bardzo ciemno. Zapa- o, zapalniczka.
O!
No, <laughs> teraz możemy...
Po to była ta zapalniczka.
Teraz, teraz widzimy coś.
Big jumpscare in trzy, dwa, jeden.
Mhm.
A, rozdziela się tunel.
Zobaczę.
<laughs> Ułamkiem oka widziałem, że coś ci się tam pojawiło.
Nie, nie idę, nie idziesz pierwszy, idziesz pierwszy, Admiros, ja nie chcę, ja nie chcę po prostu.
<laughs> Okej. Okay. Dobrze będzie, chodź.
Słuchaj, ty mi powiedziałeś, że to będzie jakiś ale to...
No powiedziałem ci, że to będzie horror. Z animatronikiem.
Tak, ale w Robloxie horror, w Robloxie horrory nie są straszne.
<laughs> Ten jest.
Dobra, to, ej, to jest naprawdę...
Co to jest?
Właśnie ja to widziałem. Admiros, ja to widziałem i to mnie wystraszyło wtedy.
Aha.
O, można tu przejść dołem.
Aha.
Ale czekaj, zobaczmy, co jest z tyłu.
A bo to jest przejście...
A nie, dobra, to jest tutaj, no.
Tu za, to jest start nasz, co nie?
Mhm. Y, gdzie ty jesteś?
Hmm. I tu. Find the exit.
Słyszę jakiś taki dziwny dźwięk.
To jest, nie, to jest inne mie- inne miejsce?
Tak, inne, inne.
Okej. Exit.
O, kurde, ja nie mam dość.
Wow! Escape the plastic surgeon. Wow!
Co jest? Admiros, co to jest na górze? Uciekaj!
Yy...
Y, na dół, na dół, na dół, schodami, na dół biegnij, biegnij!
Ja nie pobiegłem. To tnie.
Y, żyjesz?
Żyję, żyję. To tnie. Flothar.
Okej, też mi, też mnie przycięło.
Mnie nie przecięło. Ja biegnę w dół.
Tak?
Tak.
Ja, wiesz co, nie wiem czy... Ja, tak, ja już jestem chyba na samym dole.
Aha.
Bo spadłem.
Czekaj, nic się nie stało?
Yy, znaczy, nie wiem, czy umarłem, czy spadłem. Tak. Yy, czekaj, czy ja ciebie widzę tutaj?
Nie wiem, ja cały czas biegnę w dół, biegnę w dół, biegnę w dół.
Okej. Jest, chyba widzę ciebie. O, spadasz?
Co? Zbagowałem grę.
No właśnie widzę. <laughs>
Zepsułem, utknąłem.
Nie, jak to utknąłeś? O, dobra, jesteś.
O dobra, spadłem.
Siema. Ej, nie, tam na dół, tam na dół nie można.
O, cześć.
Jak coś. Tutaj są drzwi, zobacz.
Aha, dobra, dobra.
Exit dziewięć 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 dziewięć. A Judy Estate set to build amusement park, czyli park rozrywki, dobra.
Pokaż. No, ona była w parku rozrywki jakimś animatronikiem, takim ładnym, tak mi się wydaje.
No, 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 no.
Dobra, Exit dziewięć dziewięć dziewięć.
Okej.
Okej?
Okay. Jestem.
Jest scenka.
Masz scenkę?
Nie, mam czarny ekran.
Okej. Dobra, bo ja już jestem.
O, siema.
Siema.
Siemano, <laughs> jak tam?
No, wiesz co, <laughs> źle.
O, wow! A i teraz dopiero dostaliśmy się do tego parku rozrywki.
No.
Into tall grass bushes will disguise you.
No, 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 no.
Okej, możemy się ukryć w krzakach. Find electrical power gate. Yy, musimy otworzyć bramę, która jest zasilana prądem, więc prawdopodobnie będą tutaj, Flothar, nasze ulubione generatory.
Mhm. Generatory.
<laughs>
Dobra, tu, tutaj jest jakieś przejście.
Mhm.
Ale <laughs> ja nie chcę. Wiesz co, idź pierwszy.
Nie, wiesz co, wydaje mi się, że to nie jest przejście, którego szukamy.
Nie?
Zobaczmy, co jest w tym namiocie.
No właśnie ten namiot to jest taka pierwsza rzecz. Hmm.
Aha, nie, nic tu nie ma. Czekaj, ja mogę? Bo ja tą latarką. O, latarką lepiej świeci.
Ta, o, tam Admiros coś widzę. Coś widzę demonicznego. O, ty też to widzisz.
Gdzie?
Na lewo, na lewo. Widzisz te lampki jakieś takie?
Aha, podejdźmy do tego. To lo lodziarz.
Y o, lody. Ale tam, widzisz? Tam.
Cyrk! <laughs> To jest cyrk.
Cyrk, taki mini cyrk.
Mhm.
Wydaje mi się...
Muzyczka, koniki, wiesz, zabawa.
No, no.
Karuzele. O kurde.
Ale...
Wcale nie creepy, nawet trochę.
No, w, w ogóle, w ogóle nie jest creepy.
Wiesz co, tu może być coś niebezpiecznego i prawdopodobnie będziemy musieli się ukryć w, w krzakach gdzieś.
Mhm, to idź. Ja się ukryję już.
Idę.
Jest, widzę, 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 widzę. Widzisz go? Na, na prawo.
Jest, jest, jest. Zielone oczy. Dobra.
Okej.
W ogóle jaką mamy misję?
Okay. Y, musimy włączyć generator.
Wow! Ale się tu kręci. Ty.
Y, mo można wejść?
Je? Sprawdźmy. O!
A.
A.
<laughs> Nie można.
<laughs> Cześć, Flothar. Witamy na starcie.
Wi widzowie, jak jest rozpędzona karuzela, to nie można do niej podchodzić.
Nie można w to wejść. Dokładnie, nie podchodźcie.
Właśnie, no właśnie się o tym przekonaliście.
<laughs>
<laughs> Dobra, a tam na prawo, nie, tam jest jakaś skała.
A i straciłem zapalniczkę.
E, o, ja też straciłem. A może nie będzie nam potrzebna już.
No. Nie, myślę, że nie.
Tylko na ten pierwszy chapter, znaczy pierwszą misję była potrzebna. Dobra, czyli musimy znaleźć e, włącznik jakiś do generatora. Hmm.
Ewentualnie nie, bo było napisane, że musimy znaleźć elektryczną bramę. Więc dopiero jak ją znajdziemy, to pewnie nam gra powie, że musimy zrobić coś dodatkowego.
Aha. Okej.
Ewentualnie nic więcej nie będziemy musieli robić.
Okay. Oby, <laughs> oby.
No, też mam taką nadzieję.
O, dobra, jest most na drugą stronę. Nic z tyłu za nami nie ma.
Mhm.
Trochę powiem ci, że...
A tu? A tu się nie da wejść.
Okej, okej.
Yy, wiesz co, myślę, że co chodzi coś o to z tą karuzelą, wiesz?
Hmm.
A bo jest limit, dobra, jest ściana niewidzialna, okej.
No tak, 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 tak.
Za karuzelą wydaje mi się, że widziałem tam... To ona jest w innym miejscu, nie. Za karuzelą coś jest.
Nie. Tak? A jest, rzeczywiście.
Mhm. Coś się tam świeci. Jesteś za mną gdzieś tutaj?
Tak, tak, tak. I, zobacz, tu jestem.
O, dobra, jesteś, dobra.
<laughs>
Już się wystraszyłem, że gdzieś tam...
Nie, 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 staram się, wiesz.
Nie da się przejść?
Ty, może trzeba jakoś tą karuzelę wyłączyć.
Eee, ciężko mi powiedzieć.
Admiros, a jakbyśmy się położyli? Ja się czołgam teraz.
Yy... Przeszedłem.
I, jaki, jaki...
Przy, przy po lewej stronie bardzo musisz iść. No.
Okej. No i ja się czołgam i idę środkiem tej karuzeli.
I coś tam jest. Brama chyba.
To i... Brama?
Środkiem idziesz? A może faktycznie trzeba było się przeczołgać? Ja przeszedłem bokiem, zbagowałem.
<laughs> Właśnie nie wiem, nie wiem, która.
Gdzie ty jesteś?
No wydaje mi się, że w ten sposób to trzeba było zrobić.
Where are you? <laughs> Widzę cię. Idzie taka kropka, no.
Widzisz mnie? No, no, no. Idę, idę.
Dobrze, dobrze. Tak trzeba było to zrobić pewnie, dokładnie.
Ja nie wiem, czy... Okej, o, ciebie też widzę. Ale jesteś...
Mhm.
No ja nie mam latarki, więc ciężko mi naprawdę ciebie dostrzec.
Masz.
Mogę już wstać, jak myślisz?
Kliknij sobie.
Nie, nie mogę. Jak się czołgasz, to nie ma latarki.
A, no to wstań już.
Dobra, już? Okej, dobra, jestem.
Dobra. <laughs> I tu jest chyba brama, wiesz?
Uuu, brama? No, a...
Przynajmniej tak to wygląda z daleka.
Czyli widzieliśmy tego strażnika bramy, powiedzmy, tak go nazwę.
Aha.
Ale... O kurde, jakiś tunel.
O. O.
Tutaj można wejść do środka.
Można. Batonik. dwadzieścia pięć cents a bar. A, nie mam tyle pieniędzy. Przykro mi.
It's empty, kasy są puste, a tutaj coś z tyłu jest?
Nie ma, to jest chyba jakby takie małe schronienie.
Nie. No, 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 safe house.
<laughs> Safe house.
Dobra, no co, y, możemy chyba wyjść w takim razie.
Aha.
I co?
No i gdzie jest ta Judy, którą... O nie.
Y, tam jest brama, no wiem właśnie, ale tu jest brama, widzisz?
Ale jest, jest brama, ale poczekaj, ja podejdę do bramy i... Will not open as trzy na trzy World Power.
A. Close by, czyli są blisko te generatory.
Mhm.
Bardzo blisko.
Czyli mamy jeden włączony.
W jaskini. Y, o!
Jeden na trzy. No to było pierwsze, przy bramie. Yy, tak, Flothar, to jest to miejsce.
Ja, no jaskinia po prostu, no.
Jaskinia. Jakby zwykła jaskinia, jak w Arku, pamiętaj, jak w Arku.
Bo to jest normalne, nie? Że rzeczy do generatorów, takie włączniki trzymasz w jaskini.
Mhm. To jest podstawa.
<laughs> To jest całkowicie logiczne. O!
O, dwa.
I idę w lewo. The power supplies are found close by, not...
Yy.
Aha, czyli... Czyli to nie tutaj.
Are you sure?
Ej, tam coś jest, Admiros, na dole. Nie wiem, czy widzisz.
Coś się tam rusza.
No.
Chodźmy zobaczyć z bliska to coś. A, a, a!
Ja nie miałem jumpscare'a.
Ja miałem, <laughs> ona, to ona była.
Dobra, jest tutaj. Jest coś.
No.
Jest, dwa na trzy, super.
O, jest. Czyli dobrze, jednak
O.
musieliśmy być tutaj, znaczy musieliśmy pójść tutaj. Dobra, czyli dwa na trzy mamy.
No. Czyli... A nie ma tu jakiegoś jeszcze przejścia?
No właśnie, o, coś jest.
Czekaj, bo ja wszedłem trochę... Ja się cofnę, bo tam było jakby... No da się cofnąć? Da się. Tam się dało pójść w drugą stronę, ale...
No. Dobra, to idź, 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 bo widzę, że tutaj...
Poszedłem w drugą i... O, to jest po prostu przejście, tu się schodzi. W innym, innym tym, no.
Aha, ale no to jeszcze jeden generator nam został. Gdzieś on...
Będziemy mieli wyjście.
No właśnie, i się wydostaniemy z tego miejsca. Dobra, dobra, wiesz co? Może ja poszukam na górze?
Yy, gdzieś w pobliżu powinien być, więc możemy się troszeczkę rozdzielić i go po prostu poszukać.
No tak. Aha, może tutaj za tym domkiem?
Ale było, że near, nearby, tak? Że, że blisko.
Tak, nearby, bo że blisko.
Ja może za tą chatką? O właśnie, ty sprawdzę.
Ja, Admiros, nie strasz mnie.
No to... <laughs> Jak się poboi.
<laughs> Się wystraszyłem, no bo wiesz, ja myślałem, że ty nadal jesteś w jaskini.
Nie, ja już wyszedłem.
Okej, no mamy dwa na trzy. A tutaj może na skałkę?
Nic nie ma.
Nie, no tędy...
Co ja próbuję jakby tutaj... Yy... Jest!
E, w domku...
W tym domku był. Za, la, za ladą po prostu. No.
Aha, no to... Dobra, ja czekam na ciebie przy drzwiach.
Nie, nie zauważyliśmy.
Znaczy przy tej bramie.
Dobra. <laughs> Ja już tutaj wbijam.
I no, fajny horrorek.
Yy... Siema.
Naprawdę widzowie super poleciliście horrorek.
No dobrze, widzowie polecają. Oni polecili, polecili jeszcze kilka innych, więc też będzie można sobie pograć.
No. No, trzeba będzie przetestować. Dobra, czyli idziemy teraz... Hmm.
Do posiadłości jakiejś.
No. Tutaj, tutaj są drzwi otwarte.
Aha.
To jest napis.
Oj, to jest duże.
Keep lights off, spider creature is light sensitive.
Uuu.
Nie podoba mi się to.
Y, lights off.
Ej, musimy znaleźć piłę.
Pamiętaj. Saw to open the back door, ok. No. O!
A, pal, pal.
Nie, nie pal, nie pal, nie pal. Ona tu siedzi.
Mam, mam zgaszoną latarkę.
Ja też, ona tu siedzi. Proszę nie jumpscare.
Wiesz, gdzie jest piła? Widzisz piłę?
Tak, jest pod tym dokładnie. Retrieve the saw, Admiros, okej, dobra, now i na dole.
O. Dobra, dobra, weź tą piłę, weź tą piłę, ja czekam.
Na dole?
<laughs> Ale tyle jest różnych fajnych takich zadań, me mechanik tutaj, że trzeba, wiesz, bez światła go, do niego podchodzić.
No. Ale są takie fajne, proste te mechaniki, takie zrozumiałe bardzo, przyjemne do grania.
Tak, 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 tak. Yy, piłą musisz otworzyć drzwi.
Yy, no właśnie nie mam jej w ekwipunku, było tylko, że, że otrzymałem piłę, ale...
A, to może gdzieś indziej to jest.
To musi być, muszą być jakieś inne drzwi. Backdoor.
Masz? A, dobra, backdoor, backdoor, backdoor.
Mm, nie. Te?
Mm.
O, te, to były te.
A.
A, no i mamy cutscenkę.
Okej. <laughs> Okay. Idzie naprawdę...
Znaczy nie wiem, czy to cutscenka.
Nie, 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 to jest po prostu chyba wczytywanie.
<laughs> Find the exit.
Find the exit masz?
Tak, ja zaraz się doczytasz, spokojnie.
Okej, dobra, jestem. Hmm.
Siema, find the exit.
Dobra.
Okej, lecimy.
Le lecimy po prostu. O, tu jest coś?
O, Garry's Mod. <laughs>
<laughs> Wszędzie Garry's Mod. Gdziekolwiek nie spojrzę, jest Garry's Mod.
I don't know, co ta maszyna robi. Dobra, a to idziemy. Elo.
Okej. Okay.
O, szafa z Garry's Mod. <laughs>
Oj, Judy. O, archiwa Judy.
No to musimy tam wejść. A tutaj co jest?
No, tutaj też.
Akwarium...
Ale nie, nie można tam...
Konstr...
Jezu, co to za...
Coś wyje.
No, coś wyje.
Okej. Ale wciąż nie rozwikłaliśmy jej historii, więc...
Yy, Admiros coś chyba na górze jest? Jakaś klatka? Nie, nie wiem.
Um, nie wygląda to zbyt dobrze. A podejdę.
Nie, nie, nie wiem, czy to...
O!
O! <laughs>
Co to jest?
O, co to ma być?
Jakiś doktorek albo coś. Wiedziałem, że coś takiego może być, ale bardziej się spodziewałem, że ta klatka mnie złapie i zabierze po prostu.
Dobra, tutaj nic nie ma, czyli musimy iść tym tunelem.
Tak, to jest ostatni, jedyny tunel. Z tego co... O, jest.
Yy, no, jest, jest.
Jest. <laughs> Yy, siema.
<laughs> Cześć, co tam u ciebie, Judy?
Siema.
Jak życie, jak zdrowie? Ma...
Yy, a, no to Phantom był tylko.
A! Chciałem się z nami przywitać, ale miło.
Mhm. Judy Ward, Missing People Reports. O, tutaj.
O, dobra.
Chyba tędy, tak mi się wydaje.
Tędy.
A! Jezu!
O, czemu? Znaczy, ja wiem czemu, ale, <laughs> ale czemu?
Roblox.
Nie możemy chyba tam przejść.
Yy, nie, nie da się. W sensie, co mamy zrobić?
Dobra, dobra, dobra.
To jest dobre pytanie teraz.
Ym, tutaj, patrz, możemy przejść.
O.
Pistolet jest. A, buy item.
O. Łapaj pistoleta.
Czyli, że za Robuxy można pistolet kupić?
<laughs> Za ile? dwieście? Chyba oszaleli.
No, ale oszaleli.
Damy radę bez pistoletu, Flothar.
Co to jest? Już myślałem, że będzie fajny.
Dobra.
The machine won't start, the wood is... Aha, czyli po prostu drewno jest we krwi, dlatego to nie będzie, nie, nie wystartuje. Dobra, czyli...
Okej, czyli to nie jest nic ważnego.
Mo...
Yy, przed siebie, do przodu.
Tu...
Chyba.
Ej, tutaj też nic nie ma. Tu jest...
Okej, czyli tu mamy jakąś zagadkę, którą musimy rozwikłać.
No, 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 jest jakaś zagadka. Dobra, czyli tak, tutaj jest plakat, więc raczej nie o to chodzi.
Mhm.
Mamy szafę i mamy te drzwi dalej.
Da się przeczołgać pod tymi drzwiami, pod którymi mówili, że się nie da.
A, czyli dało się.
Tak, trzeba było tak boczkiem bardziej.
Okej.
Ale... Mam młotek. Na szafie jest.
Młot.
Weź sobie też.
A jest. E, dobra, mam młotek, czyli wychodzimy z tego pomieszczenia.
Tak, wychodzimy stąd i trzeba coś młotkiem...
E, Admiros, drzwi się otworzyły.
Drewno. Jakie drzwi?
E, słyszałem, jak się drzwi otwierają. Idź przodem.
Ja nie słyszałem. Dobra, idę.
Idź, idź, idź.
Siema.
Nie wiem, usłyszałem po prostu otwierane drzwi.
A jak gdybym to młotkiem...
Dobra, wszystko trzeba rozwalić młotkiem.
Nie. Nic się nie dzieje.
Może... Może musimy się cofnąć?
Słyszę jakieś wycie. No może gdzieś właśnie... Hmm, nie wiem. <laughs>
Tutaj, do tego głównego pomieszczenia. I może coś trzeba...
Jesteś pewien?
Ro... E, Admiros, chodź tutaj na górę, y, szybko.
Nie. No. Co?
Widzisz tam coś?
Tam? Po prawej?
No, coś się rusza?
A to właśnie było.
A, to było.
To on mnie wystraszył. Tak, tak, tak.
A, okej.
No.
To pan doktor chyba.
No to...
Albo trąbi sobie.
A może trzeba wyjść jakoś na górę po szafkach, patrz.
Jesteś pewien? Wydaje mi się, że nie, bo tak jakby...
No nie wiem.
Te szafki nie są stworzone do wchodzenia po nich.
No dobra, dobra, dobra. Czyli coś... Czekaj, co młotkiem można rozwalić? Może na dole coś?
Ym... No, coś na pewno. Ale wydaje mi się, że na dole musimy coś znaleźć. Ale to może jakby no dosłownie chwilkę, chwilkę nam zająć.
Mhm.
<laughs> Wszystko rozwalasz.
No tak, ja po prostu klikam i coś w końcu...
A może te drzwi zardzewiałe?
Nie. A może trzeba te drzwi otworzyć po prostu tym młotkiem?
Nie. A są jakieś tam główne drzwi?
Nie, nie, nie. No tu, tu są... Tu są drzwi.
Nie wiem.
I tam coś jest. Tam jest jakaś ręka, ale nie można tego otworzyć. Przynajmniej ja nie widzę, żeby...
Aha, no jakby, no, no jakby jest, jest mały problem. Dobra, co tam znalazłeś?
Chodź, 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 admiros, cofnijmy się tutaj.
Co to jest za jakieś... O, okej, dobra, to trzeba było rozwalić.
No.
No to siema.
Tak.
Yy, ona tu wyskoczy.
Nie ma. Tak, to, to jest po prostu typowy jumpscare, nie?
Co jest?
O.
Dobra, zaskoczyłem.
Też zaskoczyłem.
Co to za miejsce? Kto w ogóle coś takiego stworzył?
Nie wiem, ale... <laughs> Jakiś...
To jest dziwne.
O, może ona jest... W... Nie, nie wiem, co to jest w ogóle.
Koparka. Zardzy... O! Co?
Admiros, czy to nas... Ja pierdzielę!
Czy ty to widzisz? Yy, atak cover underwater tank.
Ale water tank.
Underwater tank. A!
Okej. Admiros, umarłeś.
Umarłem, dostałem jumpscare'a, tak.
<laughs> Ja jestem pod water tankiem i nie zamierzam stamtąd wychodzić.
Jakiego mi jumpscare'a?
Dobra, w jaki sposób możemy ją pokonać?
Dobra, siema. Yy, no nie wiem.
Attack Judy leg segment with your hammer or pistol. A.
<laughs> Okej. Leg segment, okej, czyli musimy robić tak, żeby jej twarz nas nie widziała i bić ją po nogach.
Mhm. Tylko czy ona się zatrzymuje? O, za... Za jakiś czas się zatrzymuje.
Zatrzymuję się, żeby cię zjumpscare'ować, to jest jej główne zadanie.
A ty już ją bijesz? A tu jesteś obok.
Nie, ja tutaj <laughs> siedzę, siema.
<laughs> Ja myślałem, że ty już ją bijesz, nie? Ja mówię, a sobie poczekam.
Nie, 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 dobra, wychodzę.
Dobra, też wychodzę.
E, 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 e. A, uciekam. A! No ona jumpscare'uje, trzeba walnąć dwa razy i, i po prostu uciekać, nie ma, nie ma wyjścia.
Dobra, dostała dwa razy z młotka. Czyli raz, dwa.
Ale można powtarzać.
O, no to wiem, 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 wiem. Czyli wiesz co, cykl się zaczyna, jak ona się zatrzymuje. Chwila, chwila, chwila.
A! <laughs> Już dwa razy dostałem od niej.
Jak się zatrzyma. Ja jeszcze ani razu jednego, ani...
To dobrze robisz, ale jakby resp jest bardzo blisko, to więc można po prostu bić.
Okej, no i nie, nie, wiesz co?
O!
O, teraz.
No, jest, jest głowa.
A, trzeba wszystkie yy, nogi, bo ona...
Tak, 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 wszystkie jej nogi od, trzeba odrąbać.
Okej, dobra, to na tym polega. To nie, to to będzie proste.
Jesus. Tak, ale nie, jak zginiesz, to pewnie chyba od początku. Chociaż to nie jest jakiś wymagający giga horrorek, więc powinno być źle.
A. Okej, nie załatwiła mnie. Dobra, idzie.
A nie, nawet się nie trzeba pod tym tankiem chować.
Nie?
Nie, wystarczy się odsunąć od niej.
A, rzeczywiście.
Jednak nie. Cofam to, co powiedziałem.
Dobra, ja napierdzielam w nią młotkiem, powiem ci.
<laughs>
Dobra, tro, troszkę, troszkę zniszczyłem. Jeszcze raz. Trzy, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, ja też próbuję. Dobra, niszczę coś tam.
Pięć ma jeszcze nóg do zniszczenia.
O, zatrzymała się.
Mhm.
A nie mogę trafić w ogóle w niektóre. No, dawaj.
Dobra, trzy zniszczone kolejne, zostały dwa.
Tak? Dobra, ja, ja, ja ginę tutaj totalnie co chwilę.
Do, zostały dwie nogi. Jedna przy głowie, jedna przy głowie i jedna gdzieś... Czekaj.
Dobra, zatrzymała się.
Raz, dwa, trzy... Nie, zostało...
Przy głowie.
Tak, przy głowie tylko.
No, to jest najgorsze miejsce.
Dobra. Dostała.
Dobra.
<laughs>
Może ja się schowam teraz.
Krótko z nią.
Nie, przy głowie chyba nie, bo ona mi jumpscaruje. Coś jest, coś, coś chyba, nie wiem.
A, trzeba dwa razy, bo trzeba jeszcze pancerz jakby jej yy, zniszczyć, wiesz?
Uh, the exit to aquarium is now accessible.
O!
Where is exit? Where exit?
Where exit?
Yy,
O, ak akwarium, akwarium.
gdzieś stąd na dole musi być wyjście, wiesz?
Okej, a mo... Nie, no tutaj też nie ma.
Ja zapalę latarkę.
Właśnie też muszę, bo...
Yy, musimy wejść yy, tam, gdzie ona biegała.
Ten tunel, no.
Nie wiem, nie wiem gdzie.
Dobra. I, o, tutaj chyba jest, patrz.
Gdzie jesteś? Widziałem cię przed sekundą.
No, <laughs> ale to nie, to...
A bo to jest, to jest, to, to jest, nie.
<laughs> Dobra, albo te, te wrota?
Ty jesteś Flothar.
Tu, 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 o, widzę ciebie.
Te?
Nie, tu są jedne i tu są drugie, zobacz. Może chodzi...
Te wyglądają ładniej.
Tak, chodzi o te.
Może to te. Tak? Dobra, no to wchodzimy tam.
Te, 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 no. Klikam. Jest!
Siema.
Chapter pierwszy ukończony, Admiros.
Uuu, daliśmy radę, pięknie!
Woo! No, daliśmy. Bardzo fajny horror.
No, jakby dziesięć na dziesięć daję.